Poznaj Gwatemalę, kraj, w którym mieszka najniższa kobieta na świecie. Gwatemala to kraj pełen kolorów, zapachów i oczywiście niesamowitych ludzi. Mówiąc o ludziach, nie można nie wspomnieć o kobietach z Gwatemali, silnych i wytrzymałych jak same góry otaczające ten kraj. Niosą one tradycje w swoich kolorowych tkaninach, historię w oczach i siłę natury w sercu. Kobiety gwatemalskie są duszą kultury tego kraju, odpowiedzialne za zachowanie tysiącletnich tradycji rdzennych ludów zamieszkujących ten region. Widać to na ulicach, w wioskach, na targach, gdzie sprzedają swoje rękodzieła, jedzenie, historie. Są matkami, gospodyniami domowymi, pracownicami, artystkami, liderkami społeczności i wszystkim jednocześnie. To one tkają jaskrawe ubrania, przygotowują smaczne potrawy, śpiewają pradawne pieśni, uczą dzieci i walczą o swoje prawa, zawsze z uśmiechem na twarzy. Mimo piękna i siły, historia Gwatemali ma również swoje cienie. Kobiety gwatemalskie, podobnie jak inne kobiety na świecie, zmagają się z wyzwaniami takimi jak ubóstwo, przemoc, dyskryminacja. Ale nawet w obliczu tych trudności podnoszą się z siłą tradycji, wspólnoty i nadziei. Przykładem tego jest walka kobiet rdzennych, które od wieków bronią swoich praw, kultury i ziemi. Organizują się w grupy, tworzą projekty społeczne, prowadzą ruchy i stają się silnymi głosami w obronie sprawiedliwości i równości. Godne podziwu jest to, jak wykorzystują swoją kulturę jako tarczę i narzędzie oporu, pokazując światu, że tradycja nie jest ciężarem, lecz siłą. Mówiąc o sile, nie można zapomnieć o kobietach gwatemalskich poświęcających się rolnictwu, biznesowi, edukacji. Są one fundamentem gospodarki kraju, przyczyniając się do utrzymania swoich rodzin i społeczności. Niezależnie od tego, czy są rolniczkami, handlarkami, nauczycielkami, na ich barkach spoczywa odpowiedzialność za tworzenie lepszej przyszłości dla swoich rodzin i Gwatemali. Historia Gwatemali przeplata się z historią kobiet gwatemalskich. Nie da się opowiedzieć jednej bez drugiej. Każdy zakątek kraju, każda tradycja, każdy uśmiech, każda walka nosi ślad siły, wytrwałości i piękna tych kobiet. Gwatemala to kraj bogaty w zwyczaje i tradycje, a kobiety gwatemalskie są strażniczkami tego dziedzictwa. Każdy region, każda grupa etniczna ma swój unikalny sposób życia, ubierania się, komunikacji, celebrowania życia. To tak, jakby każdy zakątek kraju był sceną DLA festiwalu kulturalnego, gdzie kobiety są głównymi bohaterkami. Jednym z najbardziej widocznych znaków kultury gwatemalskiej są ubrania. Kobiety rdzenne ubierają się w jaskrawe tkaniny i hafty, które opowiadają historię ich społeczności, przodków, wiary. Każdy kolor, każdy wzór ma specjalne znaczenie, własny język, który przekracza pokolenia.
To tak, jakby każda część ubrania była otwartą książką, opowiadającą historię kobiety, która ją nosi. W tradycyjnych strojach znajduje się odbicie natury, życia wiejskiego, elementów kultury rdzennych ludów. Jaskrawe kolory nawiązują do kwiatów, które zdobią krajobrazy, hafty reprezentują faunę i florę, a tekstury przypominają ziemię i słomę. To prawdziwe dzieło sztuki, które kobiety gwatemalskie tkają swoimi zręcznymi rękami, przekazując wiedzę przodków z pokolenia na pokolenie. Kulinaria to również wielka ekspresja kobiecej kultury. Kobiety gwatemalskie są mistrzyniami w przygotowywaniu pysznych potraw z świeżych składników i niezrównanych smaków. Przekazują rodzinne przepisy, tworzą nowe wariacje i eksperymentują z tym, co oferuje ziemia. W ich rękach jedzenie staje się rytuałem uczucia, dzielenia się, jedności. Kobiety gwatemalskie są również mistrzyniami w sztuce ceramiki, tkactwa, malarstwa, rzemiosła. Kształtują glinę rękoma, tkają kolorowe dywany, malują obrazy inspirowane naturą, tworzą ceramikę z delikatnymi detalami. Każda rzecz jest unikalna, pełna duszy, tożsamości, miłości. W momentach święta kobiety gwatemalskie pokazują całą swoją radość i żywotność. Tańczą przy dźwiękach tradycyjnej muzyki, śpiewają pradawne melodie, celebrują życie z kolorami, zapachami i smakami. Są jak kwiaty, które otwierają się w pełnym słońcu, wypełniając powietrze radością i wibracją. Nie sposób mówić o zwyczajach gwatemalskich, nie wspominając o znaczeniu rodziny i społeczności. Kobiety są filarami jedności, wsparcia, opieki. Poświęcają się wychowaniu dzieci, edukacji nowych pokoleń, utrzymaniu więzi rodzinnych i społecznych. Są strażniczkami tradycji, propagatorkami kultury, nosicielkami historii. Mężczyźni gwatemalscy, podobnie jak kobiety, są obrazem kulturowego bogactwa i różnorodności kraju. Są postrzegani jako silni, pracowici i mający silne poczucie wspólnoty. Jednak podobnie jak wszędzie na świecie, rzeczywistość jest bardziej złożona i wszechstronna. Ogólnie rzecz biorąc, mężczyźni gwatemalscy są znani ze swojej gościnności i uprzejmości. Przyjazny uśmiech i ciepłe uściski są zawsze mile widziane, a rozmowa płynie naturalnie, nawet jeśli język jest inny. Są dumni ze swojej kultury i korzeni, uwielbiają dzielić się swoimi historiami, zwyczajami i tradycjami. Siła fizyczna jest często kojarzona z męskością gwatemalską. W kraju, gdzie rolnictwo nadal odgrywa ważną rolę, mężczyźni oddają się ciężkiej pracy na polu, uprawiając ziemię swoimi spracowanymi rękoma. Są również znani ze swojej zręczności manualnej, budując domy, tkając dywany i tworząc drewniane rękodzieła z wielką mistrzostwem.
Rodzina jest fundamentalnym filarem w życiu mężczyzn gwatemalskich. Są oddanymi ojcami, którzy kochają i chronią swoje dzieci z czułością. Relacja z żoną opiera się na szacunku i tradycji, a miłość do rodziny jest wyrażana prostymi gestami i codziennymi czynami. Mężczyźni gwatemalscy są również silnymi obrońcami swojej wspólnoty. W wioskach rdzennych, miastach czy na obszarach wiejskich jednoczą się, aby rozwiązywać problemy, świętować ważne wydarzenia i pomagać potrzebującym. Jedność i duch współpracy są ważnymi wartościami w kulturze gwatemalskiej. Oczywiście Gwatemala, jak każdy inny kraj, ma swoje wyzwania. Ubóstwo, przemoc, nierówności i dyskryminacja również dotykają mężczyzn gwatemalskich. Wielu z nich walczy o godne możliwości pracy, aby zapewnić utrzymanie swoich rodzin i zbudować lepszą przyszłość dla swoich dzieci. Jednak mimo trudności, mężczyźni gwatemalscy nie tracą nadziei. Kontynuują walkę o swoje marzenia, bronią swoich wartości i kultywują kulturę swojego kraju. Wytrwałość, siła i nadzieja są charakterystycznymi cechami duszy gwatemalskiej, obecnymi zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet dążących do budowania bardziej dostatniej i sprawiedliwej przyszłości. Życie w Gwatemali to jak zanurzenie się w kalejdoskopie kolorów, zapachów, dźwięków i emocji. To poczucie delikatnej bryzy górskiej, ciepła tropikalnego słońca, energetycznej wibracji miast i spokoju wiosek. To połączenie się z pradawną historią rdzennych ludów, pięknem natury i serdeczną duszą gwatemalskiego narodu. Gwatemala zaprasza do odkrywania swoich tajemnic, zagubienia się w swoich bujnych krajobrazach, eksplorowania starożytnych ruin, zachwycania się pięknem kolorowych targów i delektowania się smaczną i bogatą w tradycję kuchnią. W każdym zakątku kraju można znaleźć fragment historii Gwatemali. Na każdej twarzy serdeczny uśmiech, w każdej rozmowie zaproszenie do przyjaźni. Życie w Gwatemali to powolny rytm, zaproszenie do kontemplacji, doceniania detali, połączenia z naturą i kulturą. Jeśli lubisz przygody, możesz odkrywać wulkaniczne góry, eksplorować krystaliczne wodospady, przygody na szlakach w dżungli i połączenie z dziką i bujną naturą. Jeśli wolisz spokój i ciszę, możesz zgubić się w górzystych krajobrazach, podziwiać piękno niebieskich jezior, kontemplować plantacje kawy i połączyć się z energią natury. Gwatemala oferuje również bogate i żywe doświadczenie kulturalne. Można zachwycać się architekturą kolonialną, odwiedzać muzea i galerie sztuki, oglądać przedstawienia tradycyjnych tańców, poznawać zwyczaje i historię rdzennych ludów oraz łączyć się z korzeniami przodków kultury gwatemalskiej. Życie w Gwatemali to możliwość poznania gościnnych i serdecznych ludzi, połączenia się z pięknem natury, odkrywania kulturalnego bogactwa starożytnego kraju i doświadczania unikalnych i niezapomnianych przeżyć. To jak podróż w czasie i połączenie się z duszą Ameryki Łacińskiej. Oczywiście, jak wszędzie na świecie, Gwatemala ma również swoje wyzwania.
Ubóstwo, nierówności społeczne, przemoc i korupcja to problemy, które trzeba rozwiązać. Ale pomimo trudności ludność gwatemalska pozostaje silna, wytrzymała i pełna nadziei. Walczą o lepszą przyszłość dla swoich dzieci, o bardziej sprawiedliwy i równy kraj oraz starają się zachować kulturowe bogactwo i naturalne piękno, które czynią Gwatemalę miejscem wyjątkowym i specjalnym. Odwiedzenie Gwatemali to jak otwarcie skrzyni ze skarbami, pełnej niespodzianek i piękna. To podróż, która zabiera cię do świata jaskrawych kolorów, upojnych zapachów i zapierających dech w piersiach krajobrazów. To jak wejście do baśni, gdzie historia przeplata się z naturą, a kultura splata się z tradycją. Można rozpocząć swoją przygodę od zwiedzania miasta Gwatemala, stolicy, z jej kolonialnymi budowlami, kolorowymi targami i wibracyjną atmosferą. Katedra Metropolitana, Pałac Narodowy i Paseo de la Reforma to tylko kilka z turystycznych punktów, które przeniosą cię w czasie. Ale Gwatemala to o wiele więcej niż tylko stolica. Górzyste krajobrazy z majestatycznymi wulkanami jak Acatenango i Pacaya zapraszają do docenienia siły natury. Możesz wędrować, podziwiać spektakularne widoki, a nawet obserwować płonącą lawę aktywnego wulkanu. Odwiedzenie Gwatemali to unikalne i niezapomniane doświadczenie.